Cześć, tutaj Kuba Karamara, a ta seria to słownik copywritera, a dzisiaj opowiem Ci, czym jest landing page. Landing page, inaczej strona lądowania, strona docelowa, czasem strona produktu, tych nazw pewnie można by wymienić jeszcze wiele. No to specyficzny rodzaj strony, który ma okreś- realizować pewne określone cele. Zazwyczaj te cele są dwa, albo jest to strona z formularzem, której celem jest po prostu zebranie pewnych danych, albo bezpośrednio sprzedaż pewnego konkretnego produktu. Standardowa strona internetowa ma taki charakter informacyjny, to znaczy możesz sobie na nią wejść, przeczytać informacje na przykład o firmie, no i tyle. Nie podejmuje się tam żadnych dodatkowych aktywności. Możesz sobie coś sprawdzić, natomiast wchodzisz na tą stronę, wychodzisz i tyle. W przypadku stron typu landing page jest bardzo jasno określony cel. No i jeżeli tym celem jest na przykład pozyskanie danych, no to zazwyczaj odbywa się to w ten sposób, że jest formularz, w którym podajesz imię, nazwisko, adres mailowy oczywiście, <laughs> adres, jakieś ewentualnie inne dane. No i w zamian za pozostawienie tych danych albo dostajesz jakiś produkt elektroniczny, albo jakąś inną, inną rzecz. Na przykład może być tak, że ktoś jest zainteresowany jakąś usługą, na przykład, nie wiem, kredytem, no i wchodzi sobie na taką stronę lądowania, podaje tam swoje dane, no i zapisuje się i później ktoś, kto te kredyty oferuje, może oddzwonić. Przykładem takiej strony z naszego małego światka Akademii Copywritingu jest strona akademia copywritingu kropka p l ukośnik trening, do której Cię serdecznie odsyłam, link jest poniżej. No i tam w zamian za podanie tylko Twojego adresu mailowego możesz uzyskać dostęp do bezpłatnego treningu na temat tego, jak zacząć zarabiać na copywritingu. Także serdecznie zachęcam Cię do tego, żeby sprawdzić, jak to wygląda. I drugi przykład strony typu landing page to strona, która bezpośrednio przedstawia i sprzedaje produkt. To znaczy zawarte są na niej wszystkie informacje istotne z punktu widzenia klienta. No i jakby najważniejszym, kluczowym elementem tej strony jest tak zwane call to action, czyli wezwanie do działania, czyli oczywiście chodzi o to, żeby dodać ten produkt do koszyka, żeby go kupić. Jeżeli chcesz zobaczyć, jak wygląda przykład takiej strony, również z naszego światka, no to wejdź na stronę Akademia Copywritingu, wybierz tam kurs, no i zobacz, tak właśnie wygląda strona landing page. Krótko mówiąc, podsumowując, landing page to strona, która realizuje pewien określony cel, przygotowana jest takim językiem perswazyjnym po to, żeby właśnie ten cel osiągnąć i zazwyczaj jest to albo zebranie pewnych danych poprzez formularz, albo sprzedaż jakiegoś produktu. Dzięki, zasubskrybuj, jeśli jeszcze nie subskrybujesz i zachęcam Cię do obejrzenia innych odcinków z serii Słownik Copywritera.